Witajcie, witajcie. Artur Lubiacy wszystko was wita, albo Arturowe granie, kto jak na woli. No i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii Dirta trzy. Oczywiście gdzieś tu na lewym boku, w górnym lub do, dolnym rogu, będziecie mieli linka do mojego poprzedniego odcinka. I tak już to zastosowałem, że w każdym odcinku będzie poprzedni, e, li, e, będzie adnotacjach e, poprzedni odcinek i przyszły odcinek oczywiście oraz tam na górze potwierdzenie subskrypcji, tak żebym, no, żebym widział, że jest zainteresowanie tą serią, tak? No. Więc co? Yy, lepiej oczywiście, yy, no, dobra, już nie będę mówił o tym. Yy, co dzisiaj? Dzisiaj właśnie taki upiorny dzień, powiedzmy, dzień, noc i poprzedni dzień. Wczoraj właśnie byłem na basenie. Yy, no coś tam głowę pomoczyłem, trochę nurkowałem, pływałem. Udoskonaliłem swoje umiejętności pływackie, jakbym to powiedział. No ale to się jednak odpłaciło. Później, gdy wyszłem z wody, to była godzina dziewiętnasta trzydzieści, dziewiętnasta piętnaście, do godziny jakiejś dziewiętnastej czterdzieści pięć, czy nawet później. Mnie ucho zaczęło boleć. A to mnie naprawdę tak, no, wstrząsło, bo kilka dni temu właśnie też miałem. Później to ustało i znowu zaczęło. No. Później przyjechałem do domu, wziąłem sobie coś na ucho, żeby nie bolało, czy tam aspirynę, czy jakieś inne lekarstwo, co reklamują. Wow, ale wypieprzyłem się pierwszy. Mm, jakieś inne lekarstwo, rutinoscorbin i oczywiście coś do ucha, żeby zakroplić, żeby nie bolało. I oczywiście y, zamknąć ucho wat watą, zamknąć ucho. Y, I decydujcie w komentarzach, jak y, mam się z wami witać. Witajcie, witajcie. Granie z Arturem was, granie z Arturem was wita? Czy chcieli, chcielibyście, Artur Lubiacy, wszystko się z wami wita? To albo żegna. To musicie mi napisać, bo ciepłą wodę mam. Mikrofali sobie ogrzałem, bo właśnie tak jak jest, macie chore ucho, lewe albo prawe. Ja najczęściej choruję na, na prawe, ale co się zdarzyło teraz na lewe zachorowałem. To jest to, iż, ponieważ, gdyż, bo, no, James Garcia na pierwszym. I to, co właśnie takiego odnalazłem w tym, to nie wolno pić rzeczy gazowanych, czy Coca-Cola, Pepsi, takie pierdołki, inne takie limonety, czy srety, czy jeszcze jakieś pierdoły. Wszystko co gazowane, nawet woda gazowana ciepła. No. Nie wiem, czy woda gazowana ciepła, nie wiem, ale lepiej nie pić. E, takie zimne produkty. Najgorsze, co może być, to jest e, na przykład zimna cola, e, tam gazowana i wyciągnąć ją z lodówki albo ze stolika i ją wypić. To jest najgorsze, co może być.
I odkryłem tu pewny bug w tej grze. To, że jeżeli tego kolesia przede mną nie wyminiemy, a dojdziemy do mety, to będziemy pierwsi. Dobra. Co jeszcze? No właśnie, najgorsze to jest gazowane pić i zimne. Nie pić oczywiście napojów zimnych, gazowanych, tym bardziej gazowanych i zimnych razem. Czego jeszcze nie pić? A co należy pić? No ciepłe, yy, rzeczy niegazowane, no. No, ciepłe rzeczy, raczej ciepłe. Bo ja mam tutaj ciepłą wodę. Yy, tak, dziwnie to zabrzmiało, ale ciepła woda. Tak jak wy lejecie na przykład do wanny. O, czekajcie, ja go nie mogę wyminąć. Jak wy na przykład lejecie do wanny, ale ja mam y, chyba zdrywie, zdrywiec żółw. Czekajcie, jak to było? Żywiec zdrój, o, może tak. Podobne coś do... I będę pierwszy, tak? Czy szósty? Pierwszy, widzicie? Gdybym go wyminął z przodu, to bym był piąty albo drugi. Albo ostatni, nie wiem. Dobra. Jedziemy dalej. Troszeczkę macie tam za jasno. Nie, dobra macie. No i tak wczoraj, dobra, zakropiłem sobie ucho, wziąłem prysznic, wróciłem. Ech, dobra, siedzę. Jeszcze tam książki były do angielskiego. Mój ojciec przywiózł, bo kupił. Driver Reputation, kto będzie nam teraz organizował? Yy, Do angielskiego ćwiczenia, do historii ćwiczenia i do polskiego ćwiczenia. To sobie... Dobra, kontynuujmy. Pierwszy. Tak, tu mi się odblokuje, tego nienawidzę. O, to, to, to. Smash attack. Oj, oj, oj. Znowu będą problemy, ale nie wiem, czy to w dzisiejszym odcinku zrobimy, nie wiem. No i tak sobie idę spać, tak? No dobra. Kurde. piętnaście po trzeciej. Włączam lampkę, jest niesamowity, kurde, ból ucha. Normalnie tak napierdalało, że tak, poszłem sobie do kuchni. Zawsze mam taki nawyk, idę do kuchni, jak wstaję, zawsze umyję, umywam ręce, no to umywam ręce. E, biorę całą aspirynę, biorę cały rutinoscorbin. Łykam to oczywiście ciepłym jakimś napojem ogrzanym mikrofali. Niegazowanym oczywiście. Hmm, czekajcie, czy to było to, to, co ja chcę? Ten drugi. Tak, to ma być ten. Hmm, no to tak sobie... Czekajcie, zaraz wrócę.
To będzie się najbardziej opłacało. Eee, chyba. No i co? piętnaście po trzeciej, kuźwa, wstaję, ja pierdolę, co jest grane, nie? Taki niesamowity ból ucha, taki napierdalający. Eee, ja pierdzielę, nie no, nie mogło wytrzymać. No to poszłem aspirynę, rutinoscorbin, tam popiłem ciepły tem. No i wziąłem sobie watę, dałem do ucha, zakropiłem. No i dobra. Wstaję, jakieś koło szóstej. Yy, tylko, nie, to było nie, niemożliwe. Normalnie mam takie sny popieprzone, yy, że sny popieprzone na przykład, yy, że gram asasyna, że jestem w asasynie. Chociaż ja się boję cieszyć, ale to było takie pół koszmary, pół sny. Yy, później gdy wstałem, to nie umiałem normalnie usnąć, bo mnie to męczyło. Yy, I to było takie popieprzone sny, że to jest nie do pomyślenia. Yy, że niby Shante była asasynem i ja też z nią byłem. I że myśmy coś robili. Ale to było takie nie do zniesienia normalnie. Bólu nie było czuć, ale mm, te, te koszmary właśnie związane. To, że u, ucha nie było czuć, ale za to, to ten ból ucha właśnie w koszmary się wdało. No i jak ja wstawałem, to mi się jakieś przenajświętsze kuźwa mm, sny robiły. Eee, co tam jeszcze było? Mm, nie, gdzie mi tu? Nienormalnie. Co tam jeszcze było? No i gdy wstawałem, to tak kuźwa półprzytomny, trochę ciepło mi było. Czułem, jakby już wszystko było mokre. Yy, no chyba nocne poty, zimne poty, tak? Chyba. Nie wiem. Później teraz jak się obudziłem jakieś, bo teraz jest za dziesięć ósma, dnia dwudziestego trzeciego albo czwartego lipca. Dla mnie to nie ma różnicy, bo są wakacje, a ja mam żyć pełną życia. A później dopiero się będę zastanawiał w szkole, jaka będzie data, żeby wpisać do zeszytu. Dopiero wtedy będę się zastanawiał. No ale dobra, cieszmy się pełnią wakacji, póki one są. dwudziesty, nie wiem, który teraz będzie. Ale któryś będzie, na pewno. No to musi być. Mm, co tam dalej? Mm, pierwszy, tak. Fajny drifcik. O! Pierwszy Artur Lubiacy, drugi Szwab Roland Holzer, trzeci to jest chyba Norweg, chyba, Sig Christiansen, czwarty Amerykanin Johnny Adams, piąty mm, Japończyk Jui Taniguchi chyba, szósty Belg chyba, b, chyba Bern, Bertrand Dues, siódmy Rosjanin Dmitri Specki i ósmy e, Austriak Karl Gartner. I na pewno się zapytacie, skąd ja znam te flagi? E, Driven, tak, to jest prawda, Driven. E, skąd ja znam te flagi? Mm, Jak byłem małym szczylem, ile to miałem wtedy? pięć, sześć, siedem lat, pięć, sześć, pięć, sześć lat, no to wtedy mnie naprawdę zaczęło interesować, zaczęły mnie mocno interesować podróże, zaczęły mnie mocno interesować flagi, informacje o krajach. Jakie na przykład flagi, na przykład jakie są państwa w Unii Europejskiej. Coś tam wtedy umiałem, teraz mi troszeczkę ta wiedza została, a niektóra upłynęła. Oczywiście ja chcę sobie to utrwalać, bo mi to będzie na pewno potrzebne do geografii. Znam życie. Mm, I co? I wtedy takie flagi właśnie sobie oglądałem, oglądałem, bo mnie to podniecało, interesowało. Oczywiście tą książeczkę, którą miałem w wieku pięciu sześciu lat, dalej mam. Dla mnie to jest takie jakby sanktuarium, no bo wow, jakiś bonus. Bo na przykład jak teraz mam ile? Ile ja teraz? czternaście lat mam. Ja teraz ile mam? Ile ja teraz mam? czternaście lat. Skończy... Mam... Nie rozumiem słowa skończyłem czternaście lat. Skończyłem, czyli czternaście lat i będę miał piętnaście lat. Czy skończyłem czternaście lat i mam czternaście lat? Ja się nie preferuję tymi, yy, jakby to powiedzieć, yy, odznaczeniami, tylko ja mówię, mam czternaście lat. Ja nie mówię, skończyłem czternaście lat. Po prostu w piątego lipca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku się urodziłem, a że nie wiem, ludzie, gdybyście wiedzieli, co znaczy skończyłem, na pewno wiecie, to znaczy, że już skończyłem i będę miał piętnaście lat, czy skończyłem i mam czternaście lat. Bo ja mam na przykład czternaście lat teraz, no i ta książka jest w wieku pięciu sześciu lat, to będzie dziewięć osiem lat. Ta książka jest stara, więc to jest naprawdę taki... Bo ja mam takie rzeczy w domu, że ja je trzymię. Na przykład jeszcze jak ja się interesowałem polityką i gazetami, to był y, klasa podstawówki, to była wtedy chyba piąta, szósta. Wtedy się polityką interesowałem. Y, oczywiście w, w szóstej klasie kupowałem gazety. Y, teraz, teraz będę szedł do, piąt- do drugiej gimnazjum. Y, I co? I, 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 i myślałem, że słupek przypierdolę. I, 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 i i zapomniałem. O, prawie tak samo, bo to tak samo jest. Nie, prawie. Pierwszy Polak Artur Lubiacy, drugi Szwab, czyli Niemiec Roland Holzer, trzeci Norweg Sig Christiansen, czwarty Amerykanin John Adams, piąty Japończyk Juni Taniguchi, szósty Belg chyba Bernard Dues, siódmy Austriak Karl Galtner i ósmy Rosjanin Dmitri Swecki. Tak, Swecki. Raczej to pasuje do nazwisko Czecha, ale dobra, nie czepiajmy się. Każdy może mieć nazwisko jakie chce. Tak. I co ja kontynuowałem?
Tak, i w szóstej klasie kupowałem gazety i te gazety jeszcze leżą. I ciekawe, jak będę miał pięćdziesiąt lat, to ja przyjadę, bo wyprowadzam się z tego domu. I zobaczymy, jak to właśnie będzie. Czy te gazety dalej będą, czy już będą spalone. Kto tu znowu jeździ na motocyklu? Czy na motorze? Nie wiem, ale ludziska... O, teraz wam coś powiem, następną przygodę. Ehm, ale czekajcie, muszę wam jeszcze przed tym coś powiedzieć. Czekajcie, muszę się skupić. Aha, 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 dobra. Jeśli tak, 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 tak. Cztery, cztery. Dobra, które wybieramy? Ja bym sobie wziął Stadium Track. Aha. A może... O, tu pisze Dirt trzy. Ale ja wolę wziąć to. Dobra. Tak, w szóstej klasie kupowałem gazety, dalej mam. No i zobaczmy, jak to będzie. Następna historia. Zapomniałem, co chciałem przed tą historią powiedzieć. Ale może mi się później przypomni, jeżeli nie, no to trudno. Ehm, miałem taką właśnie historyjkę. No i to się ona powtórzyła kilka razy. Eee, a może zacznijmy od tego, że jeszcze rok temu, jak miałem tutaj izbetkę obok, jestem w gościnnym pokoju, jak to nagrywam, i obok mnie jest pokój. I tam śpi mój brat, ale teraz śpi z mamą, na razie. I tam właśnie on sobie koresponduje, czy tam mieszka, nie wiem, przebywa, o może tak. O, noc, fajnie. O, jeszcze śnieg. O kuźwa, śnieg, nienawidzę śniegu w grach. Może w grach lubię, ale jak mi nasypie ktoś na ryj śniegu, to ja pierdolę. No i co dalej miałem? No i tak sobie na przykład w wieku rok temu miałem otwarte okno, spałem, tak? Powiedzmy, bo były wakacje, to, to każdy duży śpi, nawet do popołudnia. Ale ja spałem do przedpopołudnia. No i sobie tak, ale nie wdrożajmy w szczegóły, bo tam konkretnie już nie pamiętam. No i co? No i tak sobie spałem, dobra. Motor przejechał, spoko, fajnie, dalej śpię. No i wstałem szczęśliwie o godzinie tam dziesiątej, jedenastej czy tam dziewiątej, zależało. Czy tam dziewiątej. Pamiętam, że w zeszłym roku chyba wstawałem wcześniej, bo nie wiem czemu. Bo mi się tak chciało i mi się nie chciało spać, nie wiem czemu. Eee, Teraz jest na odwrót, bo śpię troszeczkę dłużej. Oczywiście dzisiaj był wyjątek, bo z tym uchem. Eee, Dzisiaj nie tylko wyjątek, bo wczoraj też była, ale to zobaczymy, jak to będzie w najbliższej przyszłości. No i co dalej? No i właśnie tutaj powiedzmy, że... No i wstałem szczęśliwy, tak? A teraz yy, mam otwarte okno i to wiecie, gdzie ja mam izbetkę, bo z wieczornych rozmawiań na, na kanale Artur Lubiace Wszystko yy, Będziecie, jeżeli klikniecie sobie w link poprzedni filmik, to tam będziecie mieli, nie, to będziecie mieli jeszcze kanał ten, ale jak sobie klikniecie w poprzedni filmik, a w tym, a w tym poprzednim filmiku jeszcze w poprzedni filmik, to tam będziecie mieli stary kanał. I w tym starym kanale znajdźcie sobie rozmawianie z Arturem. Czy tam, nie, Arturowe granie. Eee, fuck. Mi się już plącze. Lato z Arturem. Znajdźcie sobie e, w, w zakładce filmy i tam będziecie mieli moją uzbetkę. Oczywiście zależy, bo niektóre filmy albo tu nagrywałem, albo gdzie indziej. Więc musicie sobie tam znaleźć i tam będziecie mieli mój pokój. Yy, może kiedyś na jakiś specjal nagram wam całą moją chatę. Może. No ale dobra, nie drożajmy szczegóły. Mm, co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? No i tak sobie tak, w tym roku jak otwieram okno i śpię, to jest normalnie hałas nie do wytrzymania. Jeden motocykl, drugi motocykl, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Oczywiście to nie jest sześć motocykli, tylko dwa motocykle. Ale te dwa motocykle, jeden motocykl tylko jeden raz przejechał, a ten drugi non-stop mi jeździ. A kto to jest konkretnie mój sąsiad, bo mi non-stop jeździ tym głośnym, ja bym to powiedział, moplikiem, czy tam motorem. No pod, no pod tym, pod oknem, no kuźwa, no nikt by go strzeliło. Chcę, wakacje są, ten wstaje o dziesiątej, no ja pierdzielę. Ludzie, dajcie pospać, bo ja nie jestem aż taki człowiek, który wstaje i idzie na pole od razu od rana, tylko ja chcę sobie konkretnie pospać. Tak? Są wakacje, a ja chcę mieć spokój na razie od mm, nauczycieli. Od niektórych tam. Bo no, żeby odpocząć od niektórych nauczycieli, to trzeba troszeczkę spania. Ile konkretnie... O, wybiła ósma. Wiadomości w radie R M F F M, Radio Z i S K T V, czy jeszcze jakieś pierdoły teraz się rozpoczynają. Kawa i herbata, czy tam inne pierdolstwa, co tam są w T V P. Oczywiście już nienawidzę T V P, bo... Mm, dobra, dla, powiem tak, dlaczego nienawidzę T V P? Ponieważ zgłosiłem tam prawa autorskie pod filmikiem z książką. Oczywiście na tym kanale Artur z książką, no niestety się nie pojawi, bo nie chcę, żeby się znowu przełazić na nowy kanał, bo mi się znowu nie chce znowu zakładać maila i ten. No i doczepiła się prawa autorskie pod, pod yy, Podróż za jeden uśmiech, że te, Telewizja Polska się podczepiła, ale ona często się podczepia. Jeszcze na starym kanale, jak ja tam publikowałem filmy od Leszka Millera, to też się czepiała. Na pierwszym y, materiale, o kurwa, na pierwszym miejscu Artur Lubiacy, Polak, y, chociaż wolałbym Brytyjczyk. Na drugim, nie wiem czy tu jest y, Walijczyk, czy Szkot, y, nie wiem.
Bo te flagi mnie normalnie rozwalają. Czy to jest Walijczyk, czy Szkot? No, I don't know. Czy to jest jakiejś innej narodowości? Nie wiem. Czy, o, to jest chyba Finlandczyk. Drugi, Henry Saarinen. Na trzecim Szwab, czy tam Niemiec Roland Holzer. Później był Brytyjczyk, Brytyjczyk, Anglik John Tucker. Na piątym nie wiem. Na szóstym Norwegczyk, Norweg y, Stig Christiansen. Na siódmym Japończyk tutaj Juni Taniguchi i na ósmym Włoch Stefano Rafaglia. Tak, chcę pominąć. I jedziemy sobie dalej. To sobie zrobimy ostatni już um, ludziska wyścig. E, dlatego, że muszę sobie dzisiaj ponagrywać, bo oglądacie moje filmiki i mnie to cieszy. Więc dzisiaj troszeczkę ponagrywam jeszcze jeden odcinek z tego materiału, żeby mieć znowu jaki, na jakiś czas. Mm, więc muszę się streszczać, bo za jakieś pięćdziesiąt osiem minut czy tam mam komputer. E, więc no, trzeba się troszeczkę streszczać. E, dobra, zróbmy sobie tą próbę. I co to? O, przejeżdżanie. Jeżeli tego robota przejedziemy, dostaniemy punkciorka, a jeżeli przyjedziemy to, tą wieżę, to dostaniemy minus jeden punkt. E, skąd to wiem? Bo wiemy, bo już to robiłem. E, te, te. Jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, na którym, na które mógłbym z wami porozmawiać lub podyskutować, możecie pisać w komentarzach, a jeżeli się wstydzicie, bo jeżeli, bo, bo są takie osoby, bo wiem, nie wiem, czy są takie osoby wśród widzów, ale znam takie osoby w życiu prywatnym, to piszcie na skrzynkę odbiorczą, ja sobie to przeczytam. Nie, nie muszę mówić, od kogo, je, od kogo jesteście, tak, jak to mówię u mnie na wsi, od kogo wyście są, czy jakiej, od jakiej rodziny jesteście, ale dobra. Może kiedyś porozmawiam z wami po śląsku, jeżeli będziecie chcieli, ale na razie zostawmy to, bo nie jestem e, zwolennikiem, żeby na materiale mówić po śląsku, bo ludzie się mogą przyczepić, że znowu, a to jest ten, co mówi non stop po śląsku, niech go wy, wysłają do Niemiec. A właśnie prawda jest taka, że niektórzy Ślązacy nie chcą być wysłani do Niemiec. Ile miałem? piętnaście, czyli ledwo, ledwo. A od ilu była ten brąz? O, ledwo, ledwo. Dobra, spoko, nie robię dalej. Pieprzę to. Hmm. A wiecie co? Może nie. Może zrobimy sobie dzisiaj, wykonamy ten cały trójkąt, czyli zrobimy jeszcze ten wyścig obok. I wtedy następny odcinek zaczniemy sobie od nowego, świeżego trójkąta. Przerzucam właśnie gazetę lokalną na siedzenie obok. No i co my tu mamy? Driver Reputation prawie całe siedem. Będziemy mieli za niedługo osiem. No i co my tu mamy? Yy, rajd wyścigowy, czyli finał. Aspen. Ja bym chciał się dowiedzieć, gdzie leży Aspen. Nie wiem, ludziska, czy mi się wydaje, który lubicie. A czym to się różni w ogóle? A wezmę sobie ten, bo mi przypomina basen.
Oczywiście, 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 tak. Oczywiście e, w ciągu kilku dni nie pojadę na basen, bo mnie to ucho boli, a nie będę pogarszał mojego stanu, w którym jestem teraz, bo no właśnie miałem nadzieję, że dzisiaj będę o śnieg. Nie wiem dlaczego, ale mi odbija, bo chciałem, żeby teraz był śnieg, a jest środek lata. No ale dobra. Zawsze jak to było Fineasz i Ferb, zrobili maszynę do śniegu, tak? Tak oglądałem Fineasza Fierba, Ferba, e, oglądałem ogólnie jak byłem mały, to powiem wam tak, małym szczylem, mm, jak to powiedziała Szante z jednej ze swoich... O! Z Hiszpanem ścig- ścig- szczygujemy. Oj! No, będę pierwszy, będę pierwszy. Mm, małym pszczylem oglądałem Cartoon Network, wiem, Network, Network, nie wiem jak to się wymawia. Wiem, że to są bajki brutalne czy tam inne, ale wtedy w moich latach dzieciństwa, czyli jakieś, yy, jak miałem cztery czy trzy lata, miałem kablowy plus i to mogę powiedzieć, że to był mój złoty wiek dzieciństwa, yy, ponieważ no później już nie miałem kablówki, a później się już yy, pieprzyły rzeczy, czyli już było coraz gorzej i w życiu prywatnym i ogólnie. Więc złoty wiek mojego dzieciństwa mogę oznaczyć jako wiek trzy cztery lata. I to wtedy miałem Cartoon Network, czy jak to tam się mówi, i oglądałem Ed, Edd i Eddy, Johnny Bravo, wtedy Brenda i Pan Whiskers, to oglądałem jak byłem na wakacjach u mojej cioci. I to był rok dwa tysiące ósmy chyba. Ale wtedy właśnie przechodziłem do klasy dwa tysiące siódmy albo ósmy, ale wiem, że wtedy chyba byłem w drugiej klasie. Ale nie wiem, czy tą klasę już skończyłem, czy dopiero ją zaczynałem. To chyba było po pierwszej klasie, czyli jak, ja, ja zaczynałem swoją edukację w wieku dwa tysiące szóstym, e, wieku, e, w roku dwa tysiące szóstym. Wtedy poszedłem do pierwszej klasy podstawówki e, i to było wrzesień. E, kurde, mm, tak, to chyba były wakacje. Czyli po wakacjach już szedłem do klasy drugiej podstawówki. Tak to się zgadza. No i wtedy byłem na wakacjach u mojej cioci i wtedy mm, pamiętam, jak wyglądał ten basen, który jest teraz przeremontowany. Mm, no nie poznałem, no po prostu nie poznałem. No ale dobra. Stary basen. Tylko mnie to dziwi, od kiedy ten basen powstał? Bo tam pisze y, chyba na rurze kanalizacyjnej w wieku, w roku trzydziestym drugim chyba. Dobra, pokonałem Hiszpana. Hiszpan.
E, co jeszcze mam się tu wyścigiwać? O kurde, jeszcze z... Które mam tu wygrywać? O, tam jest chyba e, Szkot albo Walijczyk. E, tutaj. Szkot albo Walijczyk, wy tego nie będziecie widzieć, ale ci, co mają wzrok, to jest Szkot albo Walijczyk. Albo jeszcze kto inny, albo Irland, albo północny Irlandczyk. Dobra, ja się będę z wami żegnał za niedługo, nas, za niedługo, no za niedługo następny odcinek. Więc ja się z wami żegnam. Yy, trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie i cześć. Oczywiście, jeżeli wam się seria spodobała lub odcinek, możecie dać łapeczkę w górę. Yy, możecie zobaczyć poprzedni odcinek, skomentować, jakie tematy mógłbym poruszyć. Na razie i cześć.